Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek, a ja z racji tego, że troszkę później wyjeżdżam na załadunek, to wziąłem się za montowanie LEDów. Będą tutaj w tym miejscu i przydadzą się gdzieś w nocy w jakichś nieoświetlonych miejscach przy cofaniu. Zawsze te narożniki są tutaj e, nieoświetlone. Tutaj pójdzie jeden i z drugiej strony od kierowcy damy drugi. O, tak to będzie mniej więcej wyglądało. I powinny nam wtedy elegancko oświetlić tutaj cały, cały przód. I jeszcze, i jeszcze, proszę Państwa, mam do zamontowania banieczkę. Bańka, bańka pójdzie tutaj, bo niestety z tamtej strony nie ma jak jej zamontować. A tutaj będzie, będzie spoko, akurat woda sobie będzie tutaj leciała w ten sposób. Na tej kratownicy będzie się trzymać, a tutaj nadal zostanie miejsce, żeby dostać się na, na pomost. I taki jest, taki jest plan dzisiejszego poranka. Tutaj muszę sobie przewody już mam wyprowadzone tutaj, proszę. Kwestia polutowania i puszczenia na drugą stronę. Tu już mam przewód, żeby puścić na drugą stronę. I co? Działamy.
A few moments later.
No i okej, mamy efekt końcowy. Tutaj świeci. Tutaj świeci. Wszystko już polutowane, poskładane. Biorę się teraz jeszcze e, za, za bańkę. Muszę ją tutaj jakoś e, zamocować. No i niestety, bańki jednak tutaj w koniu nie będzie, bo jak zacząłem to dokładniej przymierzać, to niestety przez to, że tutaj jest ten spoiler, to bańka musiałaby być cofnięta do tyłu. To wtedy znowu kran Yy, tutaj za bardzo haczy o ten przód. No i rad nie rad wymyśliłem, że wpakuję ją tutaj. Wydaje mi się, że no właściwie jedyna taka sensowna, dostępna opcja. Tutaj, tutaj zamocowałem, e, dałem kawałek blachy, docisnąłem ją tym tutaj e, śrubą, która trzyma, trzyma tą rowerówkę. Tutaj dziurkę wywierciłem i jest na śrubkę. Także zobaczę, jak to się będzie trzymać. Jeśli ewentualnie coś będzie słabo, to, to tutaj dam może jeszcze jeden, jeszcze jeden uchwyt. Tutaj jakoś w ten sposób. Ale wydaje mi się, że, że powinno być spoko, bo trzyma się dosyć fajnie. Więc no zobaczymy, jak, jak to po paru dniach. To jeszcze jakąś śrubkę dam, żeby, żeby ona nie wypadła. A tutaj jest akurat miejsce umyć ręce i tak dalej i tak dalej. Także powinno być, powinno być spoko. Zaraz zbieram zabawki i, i zawijam się do domu, bo jeszcze muszę zakupy zrobić sobie na trasę i ten. No i po południu się zbierać w drogę. Także tak, proszę Państwa. Wieczorem zobaczymy, jak te halogeny świecą. Czy będzie to fajnie wyglądało. I przede wszystkim dobrze oświetlało tutaj rogi, żeby było wszystko fajnie widać. No nic, zbieram zabawki i spadam. Widzimy się później.
Two thousand years later.
Zaczynamy, proszę Państwa, nowy tydzień. Kierunek Kraków. Trzeba było zjechać za jedynki na starą drogę, na dziewięćdziesiątkę jedynkę, tutaj na, na Piotrków,
Tego zjazdu na Bełchatów, tam na tej jedynce normalnie się dojedzie, nic tam się nie dzieje, bo któryś?
ponieważ tam piętnaście kilometrów korka w kierunku Katowic. Na, na prawym pasie zepsuła się osobówka i zwę, wiecie, zwężenie do, do jednego pasa.
I tak to się masakrycznie wszystko zapchało. Także zjechałem sobie tutaj na, na starą drogę. No i tutaj myślę, że pójdzie ok.
Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away. Running out of time. Running out of time. There's no time machine, the future's just a dream. When you gonna wake up? Wake up, wake up, wake up, wake up. Whoa, oh, oh. All the time you wasted, so easily persuaded.
Trochę korek, nawet tutaj. No ale niestety, siedemnasta godzina. No to czego się można spodziewać w mieście? Co prawda Piotrków za wielką metropolią nie jest, ale jednak korki troszkę się tworzą. A jeszcze tym bardziej jak wszyscy się zwiedzieli, że na A jeden jest yy, mocno zakorkowane, no bo jednak piętnaście kilometrów korka to, to nie przelewki. No to heja, wszyscy jedziemy przez miasto. No i jest jak jest, niestety. Ale tego się nie przeskoczy. Trzeba stać. A summa summarum i tak wyjdzie szybciej tym objazdem niż, yy, niż tarabanić się tam w jeszcze większe bagno. Że jedziemy, jedziemy, nie marudzimy, jedziemy. To rondo tutaj tak mocno trzymało. Ale już jestem na rondzie, a wy co? Idziecie na przejście? Nie idziecie na przejście. Dobra. Jedź tą Mazdą. Będziemy się wbijać na rondo. Chwila zawahania Golfa sprawiła, że my się wbiliśmy. Dobra, i zjeżdżamy. No tutaj już powinno pójść. Jeszcze tutaj krzyżówka, później tam takie duże rondo, jeszcze jedno, ale tam to się nigdy nie korkowało. No i właściwie już wyjdziemy na prostą. Bo jakby to tak nędznie szło, to mógłby być problem w cztery i pół zajechać. A już nie uśmiecha mi się za bardzo czterdziestki piątki robić. Ho, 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 jaka amerykańska tutaj po prawej stronie biblioteka. Na górze nawet leżaczki są, żeby sobie poleżeć z książką. Proszę bardzo.
Na bogato, na bogato w tym Piotrkowie. A, no i zobaczcie, jak zamontowałem tą e, bańkę pod naczepę, no to od razu w nogach pasażera zrobiło się miejsce, bańka już e, nie zajmuje. Gdzie dużo wygodniej się e, siedziało przy jedzeniu, czy po prostu przy tym, przy, przy komputerze. Jednak, a jednak trochę miejsca na te nogi ta bańka zabierała. A także już mamy wiosnę, no prawie, czyli, czyli woda nie powinna zamarzać w banieczce, bo już mam nadzieję, że nie będzie dużych mrozów.
Nieoznakowani Opel Wola Ropszycka, droga krajowa jeden.
Więc niech, so, niech sobie tam mieszka pod, pod naczepą ta bańka.
The next day.
Wtorek, wtoreczek w Toruniu. Sytuacja wygląda następująco. Poładowane słodycze, wafelki, coś takiego, w każdym bądź razie coś słodkiego, ładnie pachnącego. Znajdujemy się między Radomskiem a Kamieńskiem na A jeden. No i co, lecimy, lecimy do portu. Wczoraj tam na, na załadunek około dwudziestej pierwszej sobie zajechałem, ale rano wynikła pełna niespodzianka, bo okazało się, że, że to nie ten adres. Bo wczoraj jak zajechałem, to już było wszystko pozamykane, tam jakiś, jakaś chłodnia stała pod rampą na tym adresie, który miałem w liście. A generalnie szyld firmy, adres, wszystko się zgadzało z Google i tak dalej. A tydzień wcześniej ładowałem w tej samej firmie, tylko na innym adresie. No ale wiecie, no firmy mają, mają czasem po dwa, trzy oddziały, więc jakoś ten adres bardzo mnie nie zastanowił, że jest inny. Tym bardziej, że mówię, zajechałem na miejsce, no to szyld firmy, nazwa i tak dalej, wszystko się zgadza. Jakieś tam samochody na placu stoją, no to mówię, no dobra, to że pozamykane, no to wiadomo, dwudziesta pierwsza. No nie ma ochroniarza, może oszczędność. No trudno, mówię, czekamy, czekamy do rana. Tam obok tej firmy był taki placek, przystanąłem tam. No i czekam do rana. Na ósmą trzydzieści miałem, miałem awizację. Ale obudziłem się chyba siódma trzydzieści. Mówię, dobra, przejdę się, zobaczę, co tam się dzieje, czy już można podjeżdżać, czy, czy czekamy dalej. No ale siódma czterdzieści, wszystko dalej pozamykane. Jakieś tam osobówki wjeżdżają na ten teren, ale obok tej bramy towarowej była, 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 był sklep firmowy.
No i poszedłem tam się zapytać, o co chodzi, że, że tutaj samochody wjeżdżają, bo wiecie, mia-, miały pilota do bramy, nie? Także sobie sami otwierali. A ten, a mówię, wszystko pozamykane. No i ta pani ekspedientka, która tam sprzedawała, mówi, że no ale oni już się dawno przenieśli yy, na inny adres. Czyli na ten adres, co, co w tamtym tygodniu ładowałem. Także taka akcja była z tym adresem. E, przejechałem na to drugie miejsce. No i właściwie od razu, od razu pod rampę zaczęli ładować. Trzy godzinki. No i co? I jestem w drodze do portu, więc właściwie no nic na tym nie straciłem. Że ten adres był pomylony, no chwilę ten... Chwilę takiej zamoty z rana, o co chodzi, no i tyle. Jeszcze krótko muszę zrobić po drodze, czyli myślę, że gdzieś po dwudziestej pierwszej ee, będę w porcie, dwudziesta pierwsza piętnaście, trzydzieści, no zależy. Zależy, jak to jeszcze wszystko pójdzie.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life.